Zaczynaj, już przyjechałeś, to zaczynaj. Dobrze ci poszło ostatnio.
Ja?
Ty.
O Boże.
Ja nie lubię dipów, ty musisz poprowadzić ten odcinek.
Cześć. Pewnie ostatnio zdziwiłeś się, że to ja prowadzę ten kanał. Teraz pewnie zastanawiasz się, czy go nie przejąłem. Nie, na szczęście nie. Jest ze mną dzisiaj Marzena i jest ze mną Rafał, a i w kolejnym odcinku tej serii...
O, siema, nie zauważyłem.
<laughs> O wow! Skąd się tu wzięliście? W trzecim odcinku tej serii pokażemy Wam tipsy. A co to jest za seria? Jeżeli nie widzieliście poprzednich dwóch odcinków, to koniecznie obejrzyjcie. Jest to seria, w której Marzena, poważna trenerka, pokazuje, jak ćwiczy, a ja i Rafał oceniamy jej technikę. Pamiętajcie, że ja jestem trenerem personalnym, moimi klientami jest generalna populacja, Rafał pracuje z trójboistami i w takim kontekście będziemy oceniać dane ćwiczenia. Dzisiaj na warsztat bierzemy sobie dipsy, czyli pompki na poręczach, aka pompki szwedzkie.
Tak. Tak?
Tak, pompki szwedzkie.
O, no dobra. Czemu szwedzkie?
To jest trudna wersja pompek.
Szwedzki potem.
Wszystko co trudne to z krajów nordyckich, bo to twardzi ludzie z północy i pompki szwedzkie.
Okej. Poza tym można to kupić w Ikei.
A teraz IKEA ma.
Tak?
Wow. Ile to się można u was dowiedzieć w tym Wrocławiu?
Dobrze. Nie widzisz?
Bo gdzie oni byli ostatnio? Sprawdźcie vloga z wakacji. Link w opisie tego kanału. A nie, to nie ten kanał.
Dobrze, więc tak, zrobimy sobie pompeczki na poręczach. Naprawdę genialne ćwiczenie na wzmocnienie siły obręczy barkowej, którego bardzo nie lubię, ponieważ rozwaliłem się na nim prawie rok temu i do tej pory <laughs> nie mogę się z niego pozbierać, więc bardzo możliwe, że na inne rzeczy tu będziemy zwracać uwagę. Ja chcąc zrobić z tego oczywiście, że ćwiczenie siłowe i oczywiście, że teraz patrząc przez swój pryzmat, to pierwsze co zrobię, to wezmę tu delikwenta i sprawdzę, czy ma odpowiednie <laughs> zakresy w obręczy barkowej, rotacji zewnętrznej, wewnętrznej, ponieważ będziemy szli tutaj w pozycje no, nie tyle ekstremalne, co krańcowe. Jeżeli się okaże, że biorę sobie delikwenta i on na przykład ma tutaj tyle rotacji, że mu wychodzi już łopatka do góry, albo tutaj powiedzmy to jest jego krańcowy zakres jednej rotacji, a w drugiej jeszcze tego zakresu ma tyle, no to prawdopodobnie nie wrzucę go na pompki na poręczach, bo jedna łopatka będzie inaczej pracowała niż druga i bardzo możliwe, że mój klient się rozwali na rok, tak jak ja, i nie będzie zadowolony z takiej współpracy. <laughs> Także pierwsza sprawa, uczcie się na moich błędach i sprawdzajcie, czy jesteście mobilni i stabilni tak samo z jednej i z drugiej strony. A jeżeli jesteście, to wtedy śmiało możemy przystąpić do takiego ćwiczenia.
Słuchajcie, to jest w ogóle seria, w której jestem zachwycony, że w ogóle nagrywamy te materiały. Myślę, że wyciągniecie tutaj bardzo dużo informacji, więc jeżeli patrzymy pod kątem mnie jako osoby, osoby trenującej, dla mnie dipsy, pompki na kołach gimnastycznych to jest coś, co ja uwielbiam, czego niestety aktualnie nie mogę robić, jako że urwał mi się bark na brazylijskim jiu-jitsu półtorej roku temu, a jednak dipsy, <laughs> sport to zdrowie.
Sportowcy.
Jednak dipsy również występują u mnie w planie rehabilitacyjnym. Są to dipsy robione z gumami albo dipsy na maszynie. I od razu tutaj disclaimer. Dipsy na maszynie jako ćwiczenie na triceps są świetne. Dipsy na maszynie z pochyleniem klatki piersiowej na klatkę piersiową są dobre. Jak najbardziej jest to fajne urozmaicenie. Nie mogę się doczekać, kiedy znowu będę mógł robić dipsy na kołach. Jestem ogromnym fanem muscle-upów. No i ciężko jest robić muscle-upy, nie umiejąc robić dipsów, więc ja, patrząc w kontekście gimnastyki, absolutnie, absolutnie chciałbym jak najszybciej do tego wrócić. W kontekście pracy z klientem rekreacyjnym wykorzystuję maszynę do dipsów. Oj, teraz znowu pomyślałem, maszyna do dipsów. Zostawcie w komentarzu informację, proszę, o jakiej maszynie do dipsów pomyśleliście. Ponieważ jest maszyna, na której siadacie i wypychacie ciężar do dołu, jak w dipsie, ale jest też maszyna, na którą wchodzicie i na której zjeżdżacie z ciężarem, jak na takiej windzie.
Mhm. O, ja o tej pierwszej pomyślałem.
Ty pomyślałeś o tej do wypychania do dołu, no właśnie.
Mhm. A ty?
Ja też. Na początku nie mówiłem, o niej w ogóle myślałem.
Okej. A ty o tej drugiej? A widzisz.
A potem pomyślałem o maszynie do dipsów. I teraz w kontekście właśnie pracy z klientem rekreacyjnym, absolutnie jest to fantastyczna maszyna. Jest to świetna maszyna, którą możecie wykorzystać w treningu bez absolutnie żadnych kompleksów. Jest zaraz na liście obok maszyn zakazanych, obok maszyny Smitha. Absolutnie są to fantastyczne maszyny do tego, aby je wykorzystać w treningu waszych klientów.
Zrobiliśmy delikatną regresję, jako że Marzena jest doświadczonym, aczkolwiek powracającym dopiero do formy zawodnikiem, to zrobiliśmy małą, małą, malutką regresję.
Może...
Może...
Także Marzena zjadła dużo gofrów na śniadanie, więc tutaj masa ciała wzrosła drastycznie i mogłaby być zbyt duża dla tych krańcowych zakresów ruchu, które będziemy dociążać.
Mhm. Tak jest.
Powiedziałeś, Rafał, że dla Ciebie dipsy są ćwiczeniem na?
Zależy, jak je zrobisz. Na siłę obręczy barkowej.
No i właśnie.
Ja to dobrze to wybrnąłem z tego.
Na siłę obręczy barkowej. I zaraz będziemy Wam, jako że powiedzieliśmy w jednym odcinku, że tu nie usłyszycie, to zależy, to będziemy Wam zaraz wszystko wyjaśniać.
Mhm.
Dobra, Marzena się dosyć mocno pochyla w tych dipsach aktualnie.
Okej. Mhm.
Im większe pochylenie na dole w dipsach, tym więcej klatki piersiowej będzie pracować. Czy jest szansa zrobić takie dipsy, żeby tam było dużo tricepsów? No jeżeli się oprzecie gdzieś o ławkę, to może tak. Jest taka szansa, nie jestem z wielkim jakimś zwolennikiem w ogóle na siłę pionizowania sylwetki w dipsach. Uważam, że jest to błąd.
Jak najbardziej. Raczej bym też powiedział, że to jest błąd, bo stanie się to, co przed chwilką, czyli będzie nam tutaj łopatka szła do pochylenia.
Czy są osoby, które będą wykonywały ćwiczenia jak plansze w takiej pozycji? Absolutnie będą i to też nie jest tak, że ta pozycja barku jest zła, że tego nie można budować, tylko to wymaga czasu i dla mnie dipsy nie są ćwiczeniem do budowy tej kompetencji ruchowej, więc absolutnie schodząc w dip będziemy doprowadzać do lekkiego shrugsa i teraz mogę zostać w takim pochyleniu i to jest mniej więcej to, co będziecie mieć na maszynie do spychania ciężaru, albo idąc w dips Jesteście w stanie się nawet aż tak pochylić i będzie to raczej przypominało wyciskanie sztangi leżąc na skosie głową w dół.
Mhm. Tak. Jednakże, i tutaj jak już jesteśmy przy tej łopatce, tego bym unikał tutaj. Zrolowania, że tak powiem, mało po anatomicznemu tego barku i łopatki wyjścia tutaj mocnego do przodu. Shrugs ok, retrakcja spoko, neutral git, ale ta pozycja już bym raczej unikał. Tak jak powiedziałem, nie jest to pozycja typu umrę tam, bo nie ma pozycji, która jest dla nas niezdrowa, ale nie każdą należy obciążać. Do niektórych pozycji trzeba się przyzwyczaić, zaadaptować nasze ciało.
I teraz będzie kosa, jak w Krakowie. Pokażemy Wam na koniec bardzo trudną wersję dipsów, której prawdopodobnie nigdzie nie widzieliście. Rafał z Marzeną się zakładali tutaj przed nagraniem odcinka o stówkę, czy walnie mi bark, czy nie. Jak widać, jeszcze nie walnął. Także pokażę Wam jedną bardzo fajną wariację dipsów, która totalnie przeczy temu, o czym Rafał mówi, ale wymaga ona bardzo pewnego konkretnego ustawienia ramienia. Bo jeżeli będę robił to, co właśnie powiedział Rafał, czyli będę schodził tu, będę chciał iść łokciami za tułów i będę wywalał bark do przodu, to jest bardzo duża szansa, że przeciążę barki. Jednak jest wariacja, którą możecie robić z barkami wysuniętymi do przodu. Bardzo konkretna, bardzo specyficzna, którą absolutnie będzie można robić.
Ustawienie całej obręczy barkowej będzie troszeczkę inne, znaczy troszeczkę, będzie inne i przez to ta pozycja nie jest tutaj błędem, jak najbardziej będzie to można robić.
Dokładnie, dokładnie, dokładnie.
Dobra, Marzena, to w takim razie jeszcze raz, więcej pracy na plecaku tu będę potrzebował, ok? I pilnuj tego, żeby ta łopatka Ci nie zjeżdżała. Ciach, ok, lepiej, fajnie. Wyeliminowaliśmy w tym momencie to, co zdecydowanie kłuło mnie w oczy.
I teraz może jak będziesz schodziła do dołu, proszę Cię, zatrzymaj się. I słuchajcie, i tu jak najbardziej łopatki mogą Wam się zejść, jednak pilnowałbym tego, żeby łokcie się bardzo mocno nie schodziły, czyli więcej chcemy zejścia tu i kawałek łokcia, niż robienia, daj łokcie do siebie, niż robienia tego.
Zdecydowanie. Czyli tak jak wcześniej chcieliśmy, żeby łokcie były pod sztangą, to tu chcemy, żeby łokcie były nad poręczą.
I łopatki schodzące.
To jest dokładnie ta sama zasada.
Dokładnie. To, co się od razu teraz narzuca, o czym trzeba po prostu powiedzieć, te poręcze są za szerokie dla Marzeny.
Zdecydowanie. One powinny być regulowane. Jeżeli by była taka opcja, to w ogóle super. A jak sobie szeroko zrobić? Od Krzyśka Bajery, no myślę, że chyba nie ma lepszego gościa, od którego się można uczyć dipsów. Przepraszam Cię, Marzenko. Podchodzicie sobie, Marzenko, podchodzicie sobie do poręczy i w momencie, w którym przestajecie się mieścić w tych poręczach, czyli że ta poręcz jest idealnie, że tak powiem, pod waszym barkiem, chwytacie sobie i to jest miejsce, w którym chcecie sobie zacząć robić dipsy.
Marzonko czy Marzenko?
Nie? Tu jest za szeroko, tu już jest za wąsko. Nie? Czyli po prostu chcecie, żeby pod waszym barkiem wychodziła poręcz.
Smuteczek.
<laughs> Musisz dojebać, żeby był szerszy w barkach.
Ale okej, jesteśmy tutaj. Ja jak sobie rozkminiam dipsy, to chciałbym mieć
Tyle miejsca.
Taką pozycję.
Mhm. No.
Fajnie by było, gdyby, jeżeli nie są regulowane w taki sposób, to najlepsze poręcze do dipsów typu V, czyli możemy dużo łatwiej znaleźć swoje ustawienie oraz pomagają nam w tym, żeby utrzymać łokcie lekko do zewnątrz, czyli właśnie, żeby nie działo się to, co się działo przed chwilą.
Mhm.
Czyli mam poręcze, które schodzą tu. Jeżeli te poręcze byłyby w uchwycie V, dużo łatwiej byłoby mi rozstawić je do zewnątrz i utrzymać na łokieć nad nadgarstkiem. Więc jeżeli możecie, wybierajcie typ V. Jeżeli macie poręcze regulowane, wybierajcie poręcze regulowane.
Mhm.
Lepiej jest mieć troszkę za wąsko niż za szeroko. Czy można, Rafał, ćwiczyć tutaj z gumami? Czy można tu zawiesić gumę i zawieszać się na gumie?
Jak najbardziej. Na pewno nie będzie to tak <laughs> optymalne jak chociażby maszyna do dipów, bo gumy bardzo mocno Cię będą obciążały z dołu i nierównomiernie będziesz jakby pracował w poszczególnych fazach tego ruchu. Także tutaj maszyna do dipsów, w sensie ta druga, o której mówię, że wchodzisz na siodełko i sobie jedziesz. Wydaje mi się, że byłaby lepszym rozwiązaniem, ale jak się nie ma co się lubi, to się kradnie co popadnie, także tutaj ta guma jak najbardziej. Czemu nie?
Dobra, moje zdanie. Dla osób początkujących maszyna do dipów jest lepsza, bo jest łatwiejsza, ponieważ się nie buja, jest super stabilna.
Mhm.
To, co powiedziałeś przed chwilą, tak, nie pracuje tak stabilizacja centralna, no i nie bujamy się na dole, ponieważ siedzimy na platformie.
Stabilizacja centralna tak nie pracuje. Mhm.
Ciężar, jaki dobierzemy na maszynę do dipsów, będzie dopasowany do dolnej pozycji, nie do górnej pozycji. Najsilniejsi jesteśmy w górnej pozycji, najsłabsi jesteśmy w dolnej pozycji. I tutaj ten profil obciążenia będzie pasował do gumy, czyli wyciąga nas z dołu, najmniej pomaga nam na górze, najłatwiej jest nam zrobić lockout, chyba że ktoś ma problem z lockoutem. Ale raczej ludzie nie mają problemu zrobić krótkiego dipsa, a raczej mają problem, żeby wyjść z dołu, więc tam, gdzie guma pomaga nam najbardziej, tam jest nam najtrudniej, więc te gumy są jak najbardziej spoko. Ale pojawia się taki problem, że ciężko jest utrzymać tułów, ciężko jest się utrzymać stabilnie, więc wyłączamy tą potrzebę, tę potrzebę.
Wiesz, to można też z drugiej strony potraktować jako to minus. Jesteś najsłabszy na dole, ona tam ci najbardziej pomaga. Czyli jakby najwolniej będziesz progresował na tym dole, nie?
Tak. Dlatego, że dla osób początkujących jak najbardziej ta maszyna jest właśnie super, ale jeżeli ktoś chce już pracować siłowo, kogoś chcemy dociążyć, to jak najszybciej z tej maszyny przechodzimy sobie na gumy, właśnie po to, żeby zrobić ten matching obciążenia na górze i na dole, czyli że pełny ruch jest tak samo obciążony i faktycznie możemy mocno nie dość, że aktywować klatkę tricepsy, to jeszcze możemy nałożyć tam odpowiednią ilość napięcia mechanicznego.
Mhm.
Więc absolutnie tutaj się z tym zgadzam. No i co, obciążone dipsy. Jeżeli ktoś może i ma taką opcję, to w ogóle obciążone dipsy są fantastyczne.
Jak najbardziej, nie? Łańcuch, przyczepić coś, ciężar między nogi i jazda.
Regresja, jeżeli ktoś nie ma maszyny, to taka regresja, i jeżeli nie ma gumy albo się tam źle czuje, to regresja zaproponowana przez Marzenę, czyli stopy oparte z tyłu i spokojnie, pochylenie, Wyjście, siup, będzie jak najbardziej w porządku. To teraz pokażemy Wam, jako że ja nie mogę zrobić normalnych dipsów przez problem z barkiem,
Ja nie mogę zrobić dipsów przez to z barkiem.
przez kontuzję barku, Marzena nie może zrobić dipsów, Marzena nie może zrobić dipsów przez gofry, to mamy dla Was niespodziankę i teraz zostańcie z nami. I słuchajcie, jest z nami Justyna. Na Instagramie znajdziecie ją jako Movementholic. Tutaj na dole macie, gdzieś tutaj macie napis. Możecie klikać. Justyna jest moją przyjaciółką. Pracowaliśmy troszeczkę razem. Jest tutaj dzisiaj z nami, żeby pokazać Wam różne wersje dipsów. Od tych bardziej pionowych do tych bardziej kładzonych. Zapraszam. Ile serii? Wszystkie. Jaki ciężar? Każdy.
Każdy.
Siła, masa, piękno. Coś, czego nie mam. Położone bardziej, tak jakbyś chciała czołem dotknąć do... I góra. Ekstra. Dla Justyny również są to trochę za szerokie. Także jak widzicie, jeżeli ktoś ma siłę i urodę, to w tym świecie naprawdę nic nie jest dla niego przeszkodą, a na pewno nie dipsy. Spałem ci 3 godziny, będziesz musiała mnie jeszcze chwilę znieść. Uciekaj. Chodź, Rafciu. To miało być rozpierdolony internet, tak? Lepiej internet niż bark.
Okej, to idziemy teraz do tej wersji turbo niebezpiecznej, cyrkowej wersji, tak, dawaj, pokaż.
Suicide. Suicide. Wersja cyrkowa, niszczyciel barków i tak dalej, i tak dalej. Z ogromnym pozdrowieniem dla Bartosza Kuca.
A, od niego to masz, dobra, nie?
Nie mam tego od niego, ale wiem, że Bartek po prostu również robi takie rzeczy.
Tak, Bartek robi przekozackie rzeczy. Mhm.
I jak najbardziej. Słuchajcie, ja mam problem z barkiem, jest to uszkodzenie, nie z Bartkiem, z Bartkiem nie mam problemu, z barkiem mam problem. Jest to uszkodzenie typu SLAP 2. Nie mam problemu, żeby wykonać dipsy w taki oto sposób. I teraz, jeżeli jesteście bardziej pod gimnastykę, fajnie by było utrzymać takie ustawienie, można sobie zejść bardzo nisko, można sobie spokojnie wyjść do góry. Wygląda to dziwnie, ale jeżeli prześledzimy sobie funkcję mięśni, to jest to ćwiczenie, które bardzo mocno będzie rozwijało waszą klatkę piersiową oraz będzie poprawiało waszą rotację wewnętrzną, no bo ponieważ mięśnie piersiowe rotują wewnętrznie i przywodzą ramię do tułowia. Jest to wersja, która pomaga bardzo mocno rozwinąć mięśnie piersiowe, zewnętrzną i obojczykową część. Jeżeli będziecie mieli potem wrażenie, że coś Was tutaj na dole, coś Wam się tutaj urwie, absolutnie mamy nadzieję, że Wam się nie urwie, możecie mieć takie wrażenie.
No chyba, że się urwie.
Również pracują barki, jednak ćwiczenie, jednak grupą mięśniową, która jest tutaj dominująca, jest to grupa mięśni piersiowych. Mocno wyłączamy triceps z tej pracy. Także jak widzieliście, barki muszą być tutaj z przodu. Absolutnie nie ma tutaj innej możliwości. To jest jedyna wersja, w której faktycznie będziemy doprowadzać do tego, żeby te barki do przodu wychodziły.
Nie ma zamienników dla dipsów. Myślę, że są po prostu regresje.
Ni hu, nie ma. Tak jest.
A czy zamiennikiem będzie opieranie się o ławkę i robienie tego ćwiczenia?
Może trochę, ale tutaj bardziej triceps będzie pracował zdecydowanie niż klatka, powiedzmy.
Nie jestem fanem. Nie jestem fanem tego ćwiczenia.
Jak jesteś w więzieniu, to możesz na przykład wtedy.
Także pozdrowienia do więzienia. Tym oto optymistycznym akcentem zostawcie co? Lajka, suba, dzwoneczek, komentarz <laughs> i wyślijcie rakietę kolegom pod celem.
Wyślijcie rakietę koledze.
Do zobaczenia.
<laughs>